No, dzień dobry. O. Bluza. Chłodno jest. Rano było. Słoneczko świeciło. Musiałem tę bluzę nałożyć. O, właśnie. O. O. Co mogę powiedzieć? Dobrze mi to zrobiło, że po prostu sobie sam zamieszkałem. Sam muszę w jakiś sposób zarabiać pieniądze na utrzymanie siebie, jak to się mówi. O, light będzie, mówię, wieczorem live'a zrobię. Jeszcze dokładnie nie wiem, gdzieś może 18, 17, coś takiego. No właśnie. O, fajna, mówię, fryzura. O. Tylko to z boku. Nie takie długie. Trochę dłuższe włosy. O. Ale dobrze. O. I co? Właśnie. O, chcę właśnie to powiedzieć. Paweł, właśnie brat. Nie wiem, co pomyślał, ale ogółem po prostu chcę ci powiedzieć, ja nie jestem do wypożyczalni. To zgłoś sobie do wypożyczalni samochodów albo czegoś innego po prostu. Ja tak za dużo już komuś dobrze zrobiłem, że po prostu opublikowałem pewne swój wizerunek, jak to się mówi. Ale ja mogę powiedzieć, że nie ma takiego prawa, żeby ktoś mnie ogółem nagrywał. Jak ja się ogółem nie zgadzam, to po prostu proszę mnie nie nagrywać. Ja sam nagrywam siebie. Widzicie, ja nie wychodzę gdzieś, nie pokazuję kogoś, bo takiego czegoś nie można, bo to jest łamanie prawa.
człowieka, jak to się mówi. Bo taka jest prawda. Ja normalnie zacząłem funkcjonować i z tego powodu jestem zadowolony, że po prostu tam coś nie wyszło, to po prostu trzeba jakoś to po prostu. A chcę powiedzieć, że po prostu ty tak nagrywałeś, bo ty ogółem chciałeś, Piotrze, żebym ja z tobą pojeździł całe te, byś nagrywał, a co po prostu ja z tego będę miał? Nic, żeby po prostu znów zareklamować kogoś na tym świecie. Ale to takiego czegoś nie ma. Po prostu już to się ogółem się skończyło. Takie coś. Muszę sam coś robić sobą, a nie po prostu. <clears throat> A to co? Ja wiem, że niektórzy są w jakiś sposób zainteresowani mną, ponieważ sami widzicie, jak teraz sam nagrywam film, taki krótki, krótki już mamy 5 minut. To nagrywam dla ludzi, którzy po prostu chcą w jakiś sposób mnie oglądać i coś, ale niektórzy, jakie to wy wypisujecie komentarze na mój temat. Co to wam to daje, nie wiem, <laughs> śmiechu warte. O, będę głośniej właśnie, bo słyszałem, że za cicho te filmy, nie wiem, może jest głośnik, co tam mikrofon może być zapchany czy co, to ogółem chcę was przeprosić za to. Trzeba pewne rzeczy trzeba, są.
Wszystko się ogółem psuje w życiu. Nie ma takiego czegoś, żeby było to wszystko non-stop całe życie. Są lepsze sytuacje, są gorsze sytuacje, a po prostu ja teraz mogę wam powiedzieć, że w tej chwili mamy niedzielę, sobie spokojną niedzielę, a nie po prostu to nagrywam wam, pokazuję wam, no pokazuję, no to jest ogółem też, zobaczcie, człowiek się nudzi, no gdzie indziej zacząłem mieszkać, o dzisiaj niedziela, całe to po prostu muszę w jakiś sposób sobie czas ten zająć, nie myśleć o jakichś głupotach, nie robić żadnych głupot, bo ja nie robię, bo już pewne rzeczy tylko wy to robicie tak, żeby były śmiech, radość. No to mówię, co wy na ten temat będziecie myśleć, to po prostu sami siedzicie też w domu z rodzinami, dziewczynami, czy inny, z kolegami, całe to wszystko i po prostu w jakiś sposób też robicie coś, żeby nie nudzić się, nie myśleć nie wiadomo o jakich rzeczach, <laughs> bo to ogółem bez sensu. Tam bo pokazuję wam normalnie, nagrywam, normalnie wypowiadam się, normalnie mówię to, co ogółem chcę, to powiem, a nie po prostu wymyślam jakieś nie wiadomo co. No to co właśnie też, a nie będę mówił, ale ogółem wybieram się. Jeszcze nie wiem dokładnie kiedy, ponieważ muszę do księgowego zajechać, wziąć ile to wszystko ZUS będzie mi kosztować, to temu muszę nagrywać te live'y. Tak powiedziałem ja. <laughs> No, są, widzicie, jak pewne rzeczy się układa, jak to się mówi, i po prostu mówisz, pewne rzeczy nie wychodzą, wszystko luksusowe, jak to się mówi. <laughs> Ale ogółem co wam to mogę powiedzieć? No taki film 10-minutowy. To wam chciałem podkreślić, że po prostu jak chcesz, o, ze Szwecji fana pozdrawiam. Też mówi, o jak będziesz coś ten, to w jaki sposób. Już na ten temat nie będę wypowiadał się, serdecznie Cię gorąco pozdrawiam i Twojego brata, który mieszka w Irlandii. Bo wczoraj z nim rozmawiałem też. To widzicie, tak samo z dwoma rozmawiałem z Anglii Polaków, którzy też mnie oglądają. No i po prostu wszystkich Was serdecznie pozdrawiam i czekajcie na to, co będzie się działo niedługo. <laughs> A co? A co ja wiem? Ja nic nie wiem. <laughs> Będzie tak, a nie inaczej. Trzeba decyzję podjąć raz konkretną. Albo w tą, albo we w tą. No i na ten temat chcę dla Was to powiedzieć. Trzymajcie się i miłej niedzieli.